Piasku naprawdę jest bardzo dużo. Zaraz wam pokażę tutaj na przykładzie. Nie wiem, czy będzie widać. Zobaczcie. O. Więc tu teraz zobaczcie, jaka tu tak mniej więcej wysokość tu piasku. Tam wykopały. Okay. Skałki są na samym dnie na podkładach ułożone. Tu też widać, jak wykopały dół. Kryjówek mnóstwo sobie porobiły. No ale fajnie. Najważniejsze, że rybki są szczęśliwe. Nie zdarzyło się na razie jeszcze, żeby jakaś mi tu rybka padła przez rok czasu, jak są. Więc myślę, że wszystko ok, funkcjonuje jak się należy. Przede wszystkim, żebyście wiedzieli, pamiętali, że to nie jest jakiś biotop Malawi, bo ja się na tym zupełnie tak aż nie znam. To po prostu są rybki Malawi i wystrój porobiłem tak, no, tak jak widać. Jedni powiedzą fajnie, inni powiedzą, że brzydko. A jeszcze kto inny powie, że co tu robi Frontos, skoro to są pyszczaki z Malawi. Ale to jest moje akwarium, mnie cieszy i będzie tak, jak mi się podoba. Jak komuś się nie podoba, no to okej. Ale wiecie, ale komentujcie, bo jestem ciekawy po prostu, co sądzicie o tym wszystkim. Bo chętnie coś nowego się dowiem. Nie wiem, jeśli mogę coś tu poprawić, coś zmienić, wpłynąć na zachowanie jakoś rybek, na ich zdrowie, to walcie śmiało. Dobra. Dzięki wszystkim. To do następnego.